Hejka, hej kochani, witajcie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z takim troszkę innym filmikiem, bo mamy ekspres losy kontra zdrapki. Kwotowo nam tutaj, no nie pasuje to, bo mamy ekspres losów siedemnaście sztuk, czyli trzydzieści cztery złote, a zdrapeczki takie mamy jak owocowa eksplozja i I Love Big Cash. Zdrapeczków mamy za piętnaście złotych. To ja mówiłem, ekspres losów za trzydzieści cztery złote. Dzisiejszy odcinek to czterdzieści dziewięć złotych. Obstawiajcie w komentarzach już, kto wygra. Ekspres losy czy zdrapki. W sensie bardziej mi chodzi o to, czy tu będzie wygrana, czy tu będzie wygrana. Chociaż wiadomo, że tu będzie wygrana. Tu. Tu kryje się niewiadoma. Wielka niewiadoma. Okej, okej. Troszkę Was tutaj przesunę. Może najpierw ekspres losy. Zobaczymy, czy tutaj coś ciekawego nam się dzisiaj kryje. A potem sobie jeszcze dodrapiemy zdrapeczki. I szukamy kości. Dolara nie ma, koniczynka, podkowa i wisienki. I niestety pierwszy los pusty. Karty. Korona, gwiazdka, nie widzę i moneta. Pusto. Korona, siódemeczka, podkowy nie ma, gwiazdka i koniczynki nie ma. Wisienki, siódemeczka, serducho, korona i gwiazdki brak. Kolejny pustaczek. Ale dzisiaj będzie ja, jak tu będzie samo pusto, a, a w zdrapkach coś nam ciekawego wyjdzie. Siódemeczka, wisienki, gwiazdka, diament, koniczyna. No niestety, niestety kolejny pustak. Oj, oj, oj. Siódemeczka, kości, dolar, świnka i monety brak. Siódemeczka, dolar, serducho, świnki nie ma, worek. Pusto, moi mili, pusto, pusto. Korona, gwiazdka, siódemeczka i wisienków i koniczyny brak. Koniczyny nie ma, worek, Plik, świnka i diamentos. No niestety pusto, nie chcę wiedzieć, który to już los. Pusto, pusto, pusto. Woraz, świnka, wiśnie, korona, moneta. Pierwsze dwa złocisze, moi mili, popatrzcie, pierwsze dwa złote w dzisiejszym odcinku. Siódemeczka, serduszko, plik nie ma, monetka i korony brak. Ojć, ojć, ojć. Serduszko, worek nie ma, koniczyna, korona i kości nie ma. Hmm, hmm, hmm. Jakbym coś przegapiła, to piszcie w komentarzach, no bo może mi się zdarzyć. Koniczyna, podkowy nie ma, gwiazdeczka, siódemeczka i korona. No i niestety tutaj też pusto. Diament, moneta, korona, podkowa. Ale nam się odcineczek trafił. Chrystusie Panie. Kości nie ma, koniczyny nie ma, siódema, woraz i moneta, no ale pusto. I co? Ile to jeszcze mamy tych losów? Dwa? Dwa losy. Chryste Panie. Plik, wisienki, podkowa, siódema. No niestety diamentu nie ma. Ostatni los. Ostatni los. Ostatnia szansa. I uwaga, gwiazdka, serducho, worek, siódemki nie ma, kości. No, nie myślałam, że taki wynik dzisiaj ujrzę w tych ekspres losach. Mamy tylko dwa złote. Więc uwaga, dzisiaj mogę zdrapki czasami przebić to. Lecę po drapaka i drapiemy zdrapeczki. Dobra, na, dobra, dobra, na pierwszy strzał pójdzie e, owocowa eksplozja, bo tutaj nam trochę zajmie to. Przysunę nas bliżej, żebyśmy widzieli. I szukamy, szukamy wisienek. Och, co to były za emocje, nie wierzę, ekspres losy, taka popisuwa przed zdrapkami. Taka siara. Ja was tak zachwalam, że wy lepsze niż zdrapki, a dzisiaj tylko dwa złote. Kiwi, szukamy kiwi. Chyba te zdrapki je zawstydziły.
Chyba że jednak mam wrócić na stare śmieci i drapać zdrapki. Gruszka. Dobrze, jeszcze tylko sobie spojrzę, ale dobra, więcej gruszków nie ma. To teraz banany. Teraz już taka chillera, wcześniej takie były emocje. Teraz możemy się wyciszyć przy owocowej eksplozji. Szukamy truskaweczki. Okej. Awokado. Chyba wszystko. Teraz figi. Ja bym chciała tak, jak inni tak ładnie drapią. Takie idealne te wydrapanki. Moje to takie krzywusy. Winogrono. Dobra. Jabłuszko. Pomarańcza. Co tu jeszcze będziemy mieć? Hmm? Ananas. Brzoskwinia. Mhm. Karambola.
I ostatnie cytryna. Czy cytryna da nam jakąś linię? Da nam, proszę Państwa, linię. Da. Jedną linię, ale dało. Boróweczek nie było, arbuzika nie było, melona nie było, borówków, kokosa nie było. Okej. Okej, moi mili, zdrapmy tą wygraną. Jest pięć złotych. No dzisiaj zdrapki górą. Chcąc, nie chcąc, pięć złotych mamy, tam było dwa złote. Ale mamy jeszcze jedną zdrapę. Mamy I Love Big Cash. Tu też może być jakaś kasa dla nas. Wygrywające liczby albo cash i wtedy wygrywamy do niego kwotę, albo plik monet i dwukrotność. Mhm, mhm, tego właśnie chcemy, tego potrzebujemy. Szukamy tych naszych liczb. Dzisiaj będziemy szukać trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt siedem. A co nam ukryła zdrapka? dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, dwanaście, czterdzieści siedem nie mamy, mamy pięćdziesiąt siedem, trzydzieści pięć nie ma, czterdzieści sześć nie mamy, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy, piętnaście, dwadzieścia pięć, trzynaście, pięćdziesiąt obok, pięćdziesiąt osiem pierwszy obok, szesnaście, czterdzieści trzy kolejny obok. Ja już myślałam, że tu będą wchodzić te liczby, a tu nic. trzydzieści siedem nie ma, czternaście też nie ma, trzydzieści sześć nie ma, pięćdziesiąt cztery kolejny obok, pięćdziesiąt trzy i czterdzieści cztery. Ostatnia liczba nas uratowała. Jednak jest, jednak coś będzie w tej zdrapeczce z numerkiem siedemnaście. Przypomnę, że to mieliśmy z czternasteczką. Okej, sprawdźmy, sprawdźmy, co tu się kryje. dziesięć złotych, czyli dzisiejszy odcinek piętnaście złotych.
Dały zdrapki, zdrapki oddały to, co, to, co zakupiłam. W losach tylko dwanaście. No, mocno się zdziwiłam, no ale no niestety, no na takie losy teraz trafiłam, że no były puste. Były puste i dały tylko dwa złote, a tak to zawsze losy są górą, ale dzisiaj nie. Dzisiaj zdrapki pokazały pierwszą klasę. Och, dajcie kochani znać, jak tam u Was drapingi. Czy coś ciekawego udało Wam się wygrać. I dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć ciekawego znowu na moim kanale. Czy lecimy w zdrapki, czy lecimy w losy. A jak w losy, to które? A jak zdrapki, to jakie? Czekam w komentarzach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa!